Dzień dobry, dzień dobry. O, już jest trochę wpisów, jak fajnie. Dzień dobry wszystkim. Szymon, Kasia, Monika, Iwona. O, i z Leeds, prawda? Pozdrowienia. Jak tam macie, jaką macie pogodę? Nie będę się chwalił, ale my jesteśmy nad morzem, co prawda polskim, ale też jest piękne. Od paru dni mamy tutaj 30 stopni, chociaż nie, dzisiaj właśnie jest troszeczkę chłodniej, ale jest przyjemnie. To co prawda nie równa się do brata Sebastiana, który nam <laughs> serwuje takie, powiedziałbym, wejścia, że no, tego rozważałem, czy nadawać z nadmorza, ale stwierdziłem, że pozostanę na razie tradycyjnie, <laughs> że jakiś inny dzień. Napiszcie proszę, jak tam się macie i co tam, jaka jest pogoda w Anglii, co u was za oknem. U nas jest bardzo przyjemnie, bardzo ciepło. Teraz akurat nie słychać szumu morza, ale wczoraj wieczorem było bardzo słychać, były bardzo duże fale. Bardzo przyjemnie. Pokaż morze, Zuzia. <laughs> No to pokażę później, bo nie poszedłem. Właśnie rozważałem, ale stwierdziłem, że tam powiedziałbym z komputerem <laughs> będzie trochę trudniej. Mogłem pójść z komórką rzeczywiście, ale to pokażę wam później w takim razie. Nagram wam zaraz później taką relację czy coś i będzie puszczone. Świeci słońce. Gdzie Łukasz świeci? W Bukawall? Co to? Jejku, nie znam tej miejscowości. Gdzieś jesteś w jakimś obok park, bardzo park narodowy. No właśnie, to wy możecie pozałączać zdjęcia. To taka propozycja do czatu, że możecie tam pozałączać zdjęcia z miejsc, gdzie jesteście. Bardzo miło jest się z wami spotkać. Cieszę się, że myślę, że z wieloma spotkamy się już jakoś tam niedługo też tutaj na miejscu. A cóż, Jeśli chodzi o to, co dzisiaj, jakie myśli, no to ja zwykle lubię chodzić, wiecie, w tej konwencji, pozostanę w niej konwencji podróży po naszych serc, podróży po naszym sercu, podróży po naszym wnętrzu, żeby zachować tą linię. Myślę, że to jest bardzo ważne i bardzo cenne i to jest kluczowa umiejętność. Kluczowa, jeśli chcemy myśleć o jakimś, o życiu w obfitości, rozwijaniu się, to bardzo potrzebujemy. Ja wychodzę z takiego założenia, naprawdę wyjściowo musimy znać siebie. Znać siebie i znać Boga. Wierzę, że nie możemy poznać, tak naprawdę poznając Jezusa, poznajemy siebie. I to jest jakoś ze sobą sprzężone, że kiedy stajemy w świetle Ducha Świętego, w obecności Ducha Świętego, to On jest światłem i On rozświetla, powiedziałem, te rzeczy, które są przed nami zakryte, również o nas samych, bo tak naprawdę cały świat w zasadzie i wiecie, wszystko co... No to jest takie powiedziałbym, bardzo, bardzo ciekawe z takiej neuropsychologii. Julietka może ewentualnie coś tutaj więcej powiedzieć na pewno, ale w zasadzie cały świat, który tworzymy, wiecie, jest stworzony w naszym wnętrzu, tak? Naukowcy powiedzą w naszym mózgu, ale myślę, że śmiało można powiedzieć w naszym sercu, bo tak naprawdę to jest jakoś ze sobą połączone i wciąż nikt nie może tego uchwycić, gdzie to się łączy, ale wszyscy wiedzą, że to się łączy. Bo wiecie, jest tak, że w naszym mózgu mamy, ile mamy? Aż zobaczę tego. 100 miliardów, niecałe 100 miliardów komórek nerwowych. Wyobraźcie sobie, spróbujcie sobie wyobrazić 100 miliardów, taką liczbę. Tak? <clears throat> I <clears throat> każda komórka łączy się z inną komórką, ma połączeń z innymi komórkami. <clears throat> Przepraszam, napiję się wody, bo <clears throat> zaschło mi w gardle. I każda komórka ma połączeń od 1000 do 10 tysięcy kolejnych połączeń. I wiecie, jak my się... I prawda jest taka, że cały świat, całe nasze wyobrażenie, całe nasze funkcjonowanie jest zbudowane w nas. Oczywiście przez naszą historię, przez no, i DNA, i w ogóle, ale to jest w nas. I wiecie, jak na jedno tak zwane takie włókno przesyłowe, neuronowe, jeśli na przykład, nie wiem, dotykam szklanki, na jedno włókno, że jak dostaję jakąś informację z zewnątrz, ze świata, no takie jedno, wyobraźcie sobie, że ono, ten sygnał rozprowadza się w nas na wiecie ile? Na 10 milionów połączeń wewnątrz. 10 milionów. Nie będę wam dawał zadania. Weźcie teraz kartkę, zróbcie sobie taką kropkę, linię jedną, kropkę, która wchodzi coś do nas, jakaś informacja i, prawda, a w nas rozrysowujemy to na 10 milionów linii. <laughs> Możecie zacząć już rysować. <laughs> <clears throat> Co to oznacza? Co daje nam taka informacja? Do czego dążę? Do tego, że zobaczcie, że wszystko, co jest w nas, determinuje cały nasz świat, nasze funkcjonowanie, nasze myślenie, nasze odbieranie rzeczywistości, nasze postrzeganie rzeczywistości. Dlatego czasami jest tak, i kiedy nie jesteśmy w świetle, kiedy te powiedziałbym, kiedy możemy wybrać jakby dwie drogi pewnego budowania swojej percepcji, swojego postrzegania świata, postrzegania rzeczywistości. Jeśli jesteśmy zamknięci tylko w sobie i nie daj Boże siedzimy w jakichś bólach, ciemnościach, z którymi sobie radzimy tylko w swoim zamknięciu, nie wpuszczamy tam Bożego światła, to wiecie, wzmacniamy takie przestrzenie. Też było kiedyś, pamiętacie, mówiłem o takich wewnętrznych głosach, które mamy. I bo mamy takie, <laughs> to nie tylko dla pacjentów Izy, która tutaj z nami jest właśnie, to <laughs> dzięki uprzejmości Izy jesteśmy tutaj z Dojlidami nad morzem. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich. To tak naprawdę w zależności od tego, czy to jest właśnie w świetle i czy to jest w świetle Ewangelii, czy to jest w świetle Słowa, to tak naprawdę tak postrzegamy rzeczywistość. Oczywiście tak naprawdę to nie sposób, można powiedzieć, tych połączeń jest tyle, że niewyobrażalne i dlatego dzieje się wiele rzeczy poza naszą świadomością, ale kluczowe jest, żeby nawiązać do Ewangelii, a nie mówić naukowo, jest to, że jak sobie myślałem o tym, to wtedy mi przychodziły te słowa, że trwajcie w moim słowie. Jezus mówi, trwajcie w moim słowie. Trwanie w Bożym Słowie jest niczym innym jak wypełnianiem tych naszych filtrów właśnie Jego słowem. Trwajcie w moim słowie. W tym, żeby nasze postrzeganie świata, postrzeganie rzeczywistości było oparte na Jego słowie, oparte na Jego prawdzie. Jeśli dodamy do tego obecność Ducha Świętego, czyli rozświetlenie tego, który przychodzi, rozświetla i pokazuje nam to, co jest zakryte, i pokazuje nam to, co jest ważne, pokazuje nam przestrzenie myślenia, których na co dzień sami nie wychwytujemy, a które są dla nas bardzo często destrukcyjne, autodestrukcyjne, to kiedy jesteśmy w Bożej obecności, kiedy tak naprawdę dajemy czas Bogu, dajemy przestrzeń, czyli słuchamy Słowa, napełniamy się duchem, słuchamy prawdy, przebywamy z autorytetami, które niosą Ewangelię i powodujemy, że to, co jest naszym pierwszym filtrem, bo mózg sobie właśnie w ten sposób radzi z tą natłokiem informacji, który jest nie sposób i tym, że tych informacji cały czas wpływa do nas mnóstwo i tak naprawdę nam naprawdę mózg powinien wystrzelić, gdyby powiedziałbym, chciał się uczyć tak jak uczy się na przykład małe dziecko i potrzebowalibyśmy, ktoś naukowcy mówił, 40 tysięcy tych kalorii dziennie, żeby móc zachować dynamikę uczenia się małego dziecka.
To, żeby sobie są filtry i te filtry przepuszczają, co jest ważne. I jest ważne, dlatego że w tych kontekście już do czego dążę, w tych naszych podróżach, żeby wiedzieć, jakie mamy nałożone filtry. Czy one są przepuszczane przez światło Ewangelii? Czy my rozważamy nasze sprawy, nasze myśli, nasze bolączki, nasze kwestie w świetle tego, co mówi Bóg? Jeśli skręcamy i zapędzamy się w własne myśli, we własne przemyślenia, we własne mądrości, które nie za wiele mają wspólnego z Bożym Słowem, to będziemy tworzyć taki świat, no, bez Bożej obecności. A świat bez Bożej obecności nie współgra z tym światem, bo ten świat został stworzony przez Niego. I my współgramy i funkcjonujemy, kiedy przyjmujemy Jego perspektywę. I dlatego na dzisiaj mam taką myśl o tym zachęcie właśnie, do tego, że jeśli chcemy, że musimy wiedzieć, że świat naprawdę to wszystko, jak postrzegujemy, co postrzegamy, jak się czujemy, rzeczy, z którymi się zmagamy, nasz obraz siebie jest głęboko, głęboko w nas. I to, co a tymi filtrami, te filtry, które determinują to, jak myślimy, a jak myślimy, to co mówimy, to co mówimy, to co robimy, jak robimy, jaki mamy charakter, to, co determinuje, to nasze przekonania. Czyli to, w co i komu wierzymy. A kiedy chodzimy z Bogiem, kiedy napełniamy się Słowem, napełniamy się Duchem, trwamy we wspólnocie, czyli oczywiście też jest ważny ten aspekt, żeby rozumieć, żeby właśnie wszystkie te rzeczy, te elementy działały po to, żeby nasz kontakt z rzeczywistością był dobry. Bo tak naprawdę nasze zmysły, to jest nasze percepty, polegają na tym, że one się tylko konsultują. My mamy ten świat wewnętrzny, pamiętacie, jedno włókno na 10 milionów, ale te włókna są ważne, bo to jest nasz kontakt z rzeczywistością. My się kontaktujemy z rzeczywistością, tak i sprawdzamy. Robimy, sprawdzam, jak tutaj. A, czyli moje postrzeganie jest takie. Dlatego czasami ileś osób usłyszy to samo zdanie, zupełnie inaczej rozumie. Dlatego postrzeganie świata jest zupełnie inne, dlatego ludzie mają przeróżne wartości. Dlatego czasami dla nas niewyobrażalne jest, co ludzie wierzą, bo jak się zamkną i zaczną w to wierzyć i zbudują sobie w swoim wnętrzu jakieś kwestie, a jakby Słowo Boże mówi, że no to, co przynosi życie, to, co przynosi rozwój, to, co przynosi owoc, to rozwiniemy się, będziemy wtedy, kiedy przyjmiemy Bożą perspektywę, kiedy przyjmiemy Bożego Ducha, kiedy przyjmiemy Boże Słowo. Więc ta główna myśl na dzisiaj jest taka, żebyśmy przyjmowali Boże Słowo, przyjmowali Bożego Ducha, abyśmy patrzyli, rozpoznawali, jakie są nasze pierwsze filtry, jakie są ścieżki naszego myślenia, żebyśmy łapali swoje myśli i czasami i mieli czas, nawet na naszej modlitwie, naszej rozważaniu, naszej medytacji, Żebyśmy mieli taki czas, i to jest bardzo ważne, kiedyś mówiłem o uwadze, zagłębienia się, skupienia się, złapania tych myśli, gdzie moje myśli idą. Szczególnie jak się coś dzieje istotnego, jak są jakieś emocje dodatkowe, żeby łapać to i zobaczyć, bo to nam pokaże miejsce, w jakim jesteśmy, miejsce naszych filtrów. I jeśli chcemy, powiedziałbym, jeśli chcemy właśnie, no zauważymy to, że ten nasz, powiedziałbym, że no nie jesteśmy w miejscu, w którym chcielibyśmy być, że nasze myśli gonią, jedna myśl goni drugą, nie mamy czasu po prostu inne i tam już one wpadają w te, prawda, połączenia i tam tworzą się coraz to nowe teorie i w ogóle. I to jest pytanie, to co z tym zrobić? No, iść przed oblicze Boże, iść w tych podróżach do naszego domku, spotykać się, słuchać Ducha Świętego, spotykać się z ludźmi, którzy przynoszą życie, którzy przynoszą Ewangelię. Posłuchać Tyłem do Ołtarza <laughs> każdego ranka. Tak. I podróży do krain serca. <laughs> Ale też być właśnie z ludźmi. Też być z ludźmi, patrzeć i wyłapywać, żeby mieć taką świadomość i zobaczyć, no, gdzie nasze myśli gonią. Bo czasami możemy właśnie się zapędzić i zobaczyć, że nasze myśli zaczynają gonić w niewłaściwych miejscach. I nie puszczamy ich przez filtr Ewangelii. A to jest bardzo ważne. Więc do tego dzisiaj nas wszystkich i siebie bardzo zachęcam, czy jesteśmy gdzieś na wakacjach, tutaj my mamy te sprzyjające warunki wtedy. Wiecie, chodzimy sobie co wieczór na spacer na zachód słońca. Oj, to wam udostępnię z wczorajszego zachodu słońca. Pójście w takie miejsce, pójście w górach. To są okoliczności, które sprzyjają temu, żeby spojrzeć, żeby z jednej strony spojrzeć i zachwycić się tym pięknem stworzenia, tym, jak Bóg pięknie i wspaniale wszystko stworzył, tym, jakie to jest, bo zobaczcie, nasze wnętrze reaguje na to. Ale wiecie, te piękno jest nie tylko na zewnątrz, ono jest również w nas, jest wewnątrz, jest we mnie, jest w drugim człowieku. I dobrze złapać tą zdolność zauważania piękna, adoracji piękna, adoracji piękna stworzonego, adoracji piękna drugiego człowieka i adoracji piękna siebie. To jest też bardzo ważne. Ten obraz siebie. Już nie będę włączał kolejnej dygresji, o tym nie pamiętam, czy to mówiłem, czy na podróżach. Ale to jest bardzo ważne. I więc słuchajmy słowa, Patrzmy, czy ono zakorzenia się w naszym sercu, czyli czy my filtrujemy, czy jak spotkamy drugiego człowieka, czy mamy jakąś sytuację, to rozważamy o tej sytuacji, o tym człowieku w perspektywie Ewangelii, że może jest to jakaś okazja do tego, żeby pokazać mu piękno, piękno Boga, piękno Jego samego, żeby wprowadzić go w tą inną perspektywę. To jest właśnie nawrócenie, to jest zmiana sposobu myślenia. Jeśli te filtry się nałożą, to właśnie to się dzieje w nas. Kiedy my się nawracamy, zmienia się sposób myślenia, znaczy zmieniają się te filtry i zaczynamy patrzeć na sposób Boży, na sposób duchowy. I wtedy cała rzeczywistość wokół nas się zmienia potężnie. Tego sobie i wam życzę. Niedługo udostępnię, właśnie możecie zajrzeć w takim razie do relacji, zaraz ją stworzę. Bardzo proszę, żebyście wy też również z tych miejsc, w których jesteście i żebyście mieli czas. Czy jesteście w górach, czy jesteście nad morzem, czy jesteście, Łukasz dziś pisał, w jakimś pięknym parku narodowym, a czy jesteście również w domu. A, w czacie Zuzia pisała, nie da się zdjęć. No to możecie pod Facebookiem, tam w komentarzach, <laughs> a nie na czacie. Także znajdźmy tą chwilę tego, żeby się zatrzymać, pochylić, ucieszyć, przyjąć Boże Słowo, Bożą perspektywę. A ona jest taka, że Bóg jest tobą zachwycony i że Bóg, jakby ta dobra nowina polega na tym, że naprawdę nie ma już przeszkód do tego, żeby być szczęśliwym. Bo te przeszkody, czyli nasze nieumiejętności, ciemności, cienie słabości zostały pokonane. I my możemy spokojnie powiedzieć, nie próbować siebie naprawiać, bo nie naprawimy siebie, tylko przyjść do Boga, ucieszyć się z tego, że On jest nami zachwycony, zachwycić się i powiedzieć: oddaję Ci to, co jest trudniejsze, ja zrobię swoje, Ty, Boże, zrobisz tak naprawdę kluczową robotę. Ale trwajmy w tej szczęśliwości, w tym poczuciu piękna, bo to naprawdę będzie powodowało, że staniemy się prawdziwie na obraz Boży uszczęśliwieni i żyjący w obfitości. Pozdrawiam Was serdecznie, macham, macham ciepło, miejcie się dobrze i mam nadzieję, że do szybkiego zobaczenia. Pa, pa, kochani.